Hej, hej, z tej strony Wojownik 123 i dzisiaj będziemy grali w grę o nazwie Cat Jump. Jest to już 9. odcinek i zachęcam do subskrybowania, łapkowania i wbiłem bossów trochę. Już mam 5 łącznie. To jest kot maszyna. Pierwszy. Chwilka. O, drugi to właśnie kot ostrzepiły. Kot ostrzepiły hard, kot wiertarka, kot wiertarka hard. Więc trochę odblokowałem. Odblokowałem też 300 kanapek. Z tym to mam 42. A tutaj się nic nie zmieniło. Ciągle jest tyle samo. Ale dzisiaj będę chciał tego zrobić sushi właśnie. Raczej się nie uda całego na odcinku, chociaż fajnie by było, ja bym bardzo chciał zrobić go na odcinku. Znaczy jakąś rzecz z tego kota, bo... A i przepraszam za to, że pod waszą nieobecnością, w sensie, że nie nagrywałem filmu z wbijania bossa, ale nie mogłem się powstrzymać sam, a zapomniałem nagrywanie włączyć. O, tutaj kolega pisze. Nieważne. Okej. Ach. O, dobra, 4 uzbierałem te sushi. Jeszcze tylko 15. Ojeju. <laughs> O. No, nie pykło, nie pykło. Ale dobra. O nie, no. Dzisiaj chyba mi coś nie idzie. Jeszcze przed nagrywkami bossa właśnie wbijałem tego hard piły i świetnie mi szło, a teraz jakoś źle mi idzie.
Ach, cyk. No nie. Okej. To zielone teraz jeszcze. Łosoś. I jeszcze cebulka. O, i już mam dwa. No, nie udało się, a tam miałem ten czas. To widzimy się po małym cięciu. Dobra, już jestem. Musiałem zrobić cięcie, bo musiałem to wziąć za reklamy. No, większość wie, o co chodzi. Dobra. To jeszcze tych sushi nam 11 zostało. I dobra. Ten łosoś teraz. O. Na spokojnie, nigdzie się nie śpieszy. Właśnie. To jeszcze jeden odcinek i będzie 10. odcinek z Cat Jumpa. Okrągła liczba, dobra. Więc dzisiaj jeszcze wejdzie film, bo przyjemnie mi się nagrywa te filmy dla was, a ogólnie może nagram z bossa jakiś odcinek, chociaż pewnie akurat nie będzie mi nic na nim wychodziło. Tylko piszcie, jakiego bossa mam zrobić, bo też nie wiem. A, dobra. 7 tylko. Okej, cyk, cyk.
Cebula, no nie. Nie udało mi się jej złapać. O, dodatkowy czas. Może mi się w sumie uda to 7. Kolejna cebula spada mi z nieba. No, 3. Jeszcze 4. I to mam. Okej. A, łap ten czas, dobra. Mam to. O, trochę ścina. Są lekkie lagi. Ale... No nie, jeden brakuje, dobrze. To teraz ten jeden zrobię. Okej, i już mam zrobione, to se spadnę. No i zdobyty. Jeszcze dwie rzeczy i będę miał zrobionego kota. Znaczy pełnego tego jakby. To było na... Może tutaj sobie przejrzę. O, tutaj. Tego kota burgera mam pełnego. Tutaj z tym kotem japońskim sushi mam jednego. A z tym kot koreański szef jeszcze nie. No to sobie oczywiście rundkę zagramy, jak to w każdym odcinku chyba prawie. <laughs> Mogłem już po to drewno nie skakać. A kanapek mam tyle samo jak zacząłem na odcinku i tych też.
Kanapka złapana. Dzisiaj chyba jest 16 stycznia, a te kanapki są do 18. To raczej mi się na pewno nie uda wbić tego kota za 600 kanapek. Mogliby to moim zdaniem przedłużyć, bo trochę za krótko to trwa. Chociaż nie wiem tam. Nie znam się. Nie, prawie byłoby 200 metrów. No dobra, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Trzymajcie się, cześć, czołem, pa.